Dzień dobry, dzisiaj będzie o kwiatach cebulowych wcześnie kwitnących, a konkretnie o hiacyntach. Zapraszam na odcinek. Hiacynty każdy zna z nasyconych kolorów, oryginalnych kwiatostanów i aż odurzającego, aczkolwiek przyjemnego zapachu. Wydaje mi się jednak, że projektując rabaty czy nawet całe ogrody, zapominamy o udziale właśnie roślin cebulowych wcześnie kwitnących. Stawiamy na krzewy, byliny, a trochę pomijamy rośliny cebulowe, szczególnie właśnie te wczesne. A to właśnie one witają wiosnę, cieszą nas kolorem po zimie, ożywiają ogród w pierwsze dłuższe dni. Z tych cebulowych wybrałam właśnie hiacynty, aby Was zachęcić do ich posadzenia w swoim ogrodzie, jeśli ich jeszcze nie ma, albo powiększenia ich kolekcji. Są ku temu powody. Przede wszystkim rosną one bardzo długo na jednym stanowisku, nie trzeba ich wykopywać. Radzą sobie w przeciętnej glebie na stanowisku słonecznym, ewentualnie półcienistym. Ważne tylko, aby gleba była przepuszczalna i nie stała tam dłużej woda. Jeśli nie uprzątniemy rabat jesienią, bez problemu przezimują. Regularne ich nawożenie wiosną spowoduje to, że będą obficie kwitły nawet po kilku latach i nie będą drobniały im kwiaty. Sadzimy je jesienią. Film o instrukcji, jak sadzić hiacynty u góry w karcie. Teraz dodam tylko tyle, że warto ziemię przed posadzeniem spulchnić, posadzić hiacynty na głębokość około 15 cm, co przypada na trzykrotność ich wysokości i pamiętać o tym, żeby wkładać je w ziemię stożkiem wzrostu do góry. Hiacynty zaczynają kwitnienie w zależności od pogody koniec marca albo początek kwietnia, czyli właściwie przypada to na ten moment. Trwa ono około 3 tygodni. Jeśli jest chłodno, utrzymuje się dłużej niż gdy temperatury w kwietniu są wysokie. Efekt jest przepiękny. Tu pokazuję Wam kwitnienie ich w pełnej okazałości z zeszłego roku. W tym jeszcze do dziś nie zdążyły się pootwierać. W maju, gdy na pierwszy plan wychodzą tulipany i inne majowe kwiaty, hiacynty przekwitają, a ich liście marnieją. Dość szybko same się redukują, więc możecie je pozostawić, aż same znikną, lub uciąć je, jeśli ich widok Was drażni, ale dopiero gdy całkiem zżółkną, gdyż odżywiają one cebulę, dopóki są zielone i przeprowadzają fotosyntezę. Mam nadzieję, że te fantastyczne kwiaty zyskały Waszą sympatię, jeśli jeszcze jej nie mają. Ja sobie już dziś zapiszę w kalendarzu, żeby jesienią dokupić więcej i posadzić znów trochę więcej. Za dzisiaj już bardzo dziękuję i do zobaczenia już jutro. Cześć!